Hejka, siemanko wam wszystkim, jestem MasterCheater19, a to jest kolejny odcinek z Portala dwójki, w którym jest też Dancz.
Jestem.
Tak więc dzisiaj trochę bardziej energicznie, no i oczywiście ten ulaniec, który chce mnie bić.
To ja, tak, to ja. A. No tak. Wiesz co, ja bym to proponował zrobić w ten sposób.
On... A no, nie, to nadal bije.
Nie. Chyba że się schylisz.
Nie. Żartowałem.
On w ciebie celuje, nie wiem, czy wiesz.
A, czekaj, ja mam plan.
Tylko czekaj, gdzie my mamy polecieć?
Tam i tu. Tylko potrzebuję jakoś tam wejść. Dobra, czekaj. Ja mam plan.
Czekaj, wiem, czekaj, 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 czekaj.
Nie, ja wiem, czekaj. Daj mi zrobić mój plan.
Zasłonię cię. Bo to jest kooperacja. <laughs> Okej. I teraz ja ma...
Po co miałeś mnie zasłaniać?
Żebyś był bezpieczny.
To już jest zawsze bezpieczne.
Mhm.
No tak. Tylko no jak skaczę z parapetu, to nie.
No. Się zachciało bawić w Spidermana.
Tak.
Dobrze. Ała. Czekaj. No, coś ty zrobił?
Nic.
Może byś przeszedł?
A, no.
Dlatego tu miałeś stać na podejście. Okej. Jeden spadł. Masz jak zrzucić drugiego?
Którego tego?
No, tego tu.
Nie. Ale... Jak zrobię to... Co?
No tak trochę nie bardzo. Boże, nakopać to za mało, no.
Że słucham?
Chyba że bardziej tak mam zrobić. Teraz spróbuj. Czy to nadal się odbije?
Nie, to ma się odbić, tylko czekaj.
To ma polecieć do ciebie?
Tylko to ma tam pójść. Nie, czekaj. Jak to się robiło? Tam. Tylko nie.
Tak, i to ma polecieć tylko do góry.
Byś musiał tam, gdzie mój jest ten ciemny, zrobić portal czerwony.
No, tylko nie mogę.
Aha, nie sięgniesz tam?
Nie, bo jest ściana.
Dobra, to poczekaj. To tu stawiam ten. I tam... O, teraz.
No.
Okej.
No i tak.
Dobrze, część mamy za sobą. Teraz tak. Teraz ja muszę dostać tą kostkę. Więc muszę ją tutaj chyba złapać. Właśnie. Dobra. I przenieść się do ciebie, tak mi się wydaje.
Chyba.
Dobrze, jestem.
O, hej.
Co teraz? Teraz stawiamy
To musi ta kulka polecieć.
tu i tu. Nie, troszeczkę niżej. Aha, no okej.
No i perfekto.
Okej. O, i to wszystko.
Tak, to wszystko.
Aha.
Łatwych.
Łatwych i do tego zepsutych. Jakby były naprawione, byłyby o wiele trudniejsze.
Cudownie. No to niech zawsze będą zepsute.
Tobie takie wystarczą?
Tak, tak.
<laughs>
Mi do szczęścia dużo nie potrzeba.
O nie.
O nie, znowu to. No już, już idź. No. Hehe.
No.
Mam twój łeb, mam twój łeb. Ała.
I żeś dostał po orzeszkach ziemnych.
Tak trochę.
Tu wylatuje kulka, tylko jak podam ci ją przez ten, to ona zniknie. Czy ja ci ją mogę górą?
Tu masz przecież portal i tu mam przecież.
Tylko ty chyba musiałbyś górą, ten. Nie, przez kratę można? Nie. Czy nie można?
Przecież my to robiliśmy już. Jak ty wlazłeś tam?
No, przeszedłem. Tylko że nie mogę przejść z kulą.
Nie, bo tutaj jest jakieś przejście. Czekaj, ja to znajdę.
Stąd żeśmy przyszli.
Nie, jest jakaś rura. Na pewno jest jakaś rura.
O Boże.
Czekaj, daj mi poszukać, co.
Max? Boże. Patrz. Patrz, patrz, co zrobiłem. Chciałem, żebyś zrobił po prostu to. Podejdź i zobacz. Żebyś portal postawił tu u góry. Żebym mógł tą...
No wiem. A, bo przez kraty można. Dobra, never mind.
Tylko że mam problem z doskoczeniem.
No daj.
O, chyba że tak.
Ale my przecież robiliśmy już takie podobne.
No, możliwe.
Czy mi się serio już przyśniło?
<laughs> Nie, to było w pierwszym odcinku, gdzie poradziłeś sobie parkurem.
Właśnie, no widać.
No.
Jakby...
Aha, i tu znowu potrzebujemy kuli. Okej.
Doskoczy, nie doskoczy.
Co tu się dzieje?
Nie, nie doskoczy. Próbowałem.
Co robi online? Wysyła wiązkę. Tylko jeżeli ja przejdę, to tej wiązki nie mam jak ci... A tam... Czekaj. Tu u góry. Tu. O. Dobrze, okej, dobrze postawiłem. Teraz ty musisz zrobić tu i... Chyba tam.
Gdzie? A tu.
Chyba. Czy nie? Złapiesz? Czy za daleko?
A tak trochę średnio na jeża bym powiedział.
Tak, trochę średnio na jeża.
No tak trochę bardzo.
Nie, to chciałem wcisnąć. Czy jest możliwość, żebym... A ty masz jeszcze gdzieś jakieś miejsce, gdzie możesz postawić portal?
No właśnie średnio na jeża.
Bo jedyne miejsce jest jeszcze tutaj. Ale tu nie postawisz. Przy mnie. W sensie tu.
No nie. A jak tutaj będzie spadać, dam radę podnieść? Nie. O!
Aha, to ja to muszę na czas zrobić.
<laughs> Po dobrej stronie przeszedłem.
O Boże. Dobra.
Teraz.
A, za wolno. Jak się odbije stąd od razu.
O Boże, ale to skomplikowane. <laughs> Wracaj. <laughs>
A, ja nawet nie wiem kiedy.
Just teraz. <laughs> Oho. Się wpycha, no. Okej. Tu. Mamy bardzo dużo miejsc, gdzie możemy stawiać portale, to mnie przeraża.
Mnie też.
Mamy tak, tam dwa miejsca. Tu. Tu u góry. Czy mamy jakiś przycisk, cokolwiek? Czy my się mamy po prostu przedostać?
Chyba po prostu przedostać.
Po prostu się mamy przedostać. Dobrze. Tam pod kątem, nie wiem co nam to da. Tu pod kątem też nie. Czekaj, postawię tam u góry. Możemy tu przejść. Pewnie mamy tutaj skoczyć na dwójkę i się wybić tam na dwójkę. Bo one są ponumerowane.
No, to ja wiem.
Na dwójkę czy na jedynkę teraz?
I na jedynkę trzeba i tutaj damy radę wtedy. Tylko to trzeba tak czasowo zrobić.
Aha, dobra, czyli ty masz na dwójkę, czyli ja po prostu...
Będziesz musiał na jedynkę zrobić portal.
A jak... A nie mogę po prostu spaść z jedynki?
Albo... Czekaj, zobaczę jeszcze raz. Zobaczymy, jak ja lecę.
Bo nie dolatujesz.
Nie. Nie, bo ja się zatrzymuję. Czekaj, teraz się nie zatrzymam. Bo myślałem, że ja się zatrzymam tyle w powietrzu, że zostanę tam.
Mhm.
Ale pewnie będzie trzeba na jedynkę też zrobić. Albo najpierw na jedynkę będzie trzeba zrobić.
I co, jedynką przelecieć na dwójkę?
To, no bo to wtedy będzie logiczne. A nie 2, 1, tylko...
Dobra, to czek.
Czekaj, na jedynkę zrobię.
Czyli co, oboje musimy stać mniej więcej na jedynce, ale razem nie spadniemy.
Czekaj.
Chyba że jak ty najpierw skoczysz, to... Tak, nie. Też nie wpadasz na dwójkę.
Ajajajajaj.
Complicated.
Bardzo.
Wiem, Boże, my to musimy zrobić w jednym czasie i się zderzymy w połowie. Dobrze, to ty sobie ustaw na jedynkę.
No.
A ja muszę szybko zmienić na dwójkę spadając. O Boże, dobra. <laughs> No.
No.
<laughs> A żeś mnie popacał po główce.
Płyta, płyta, płyta. Tu.
<laughs> Płyta, płyta, płyta.
Aha, byłem pierwszy, byłem pierwszy.
Pierwszy wybuchniesz.
Aha, co? Cudownie. Ciekawe, ile razy my wybuchniemy.
Wydaje mi się, że na koniec każdego rozdziału.
No.
Czyli dużo nam nie zostało.
Nie. Ogólnie już bardzo mało tej gry nam zostało. O, a czym my dostaliśmy?
Ty dostałeś.
A.
<laughs> Ja już mam. A, czwóreczka.
Tak. Halo, czekam.
Funnels. Idę, idę.
No.
Tuby transportowe. To taki fajny rozdział.
Bardzo ciekawe.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale każdy rozdział jakby skupia się na jednej rzeczy.
Serio? Wow, nie zauważyłem.
O, to jest tuba transportowa. Tak, i ona cię przenosi. Siup.
No właśnie, nie, niemiło.
No.
Bardzo niemiło.
Ten poziom skądś kojarzę. Masz szczęście, że tu dalej wiszę.
Hehe.
No, coś tam powinieneś... Aha, zrób czerwoną tubę na dole.
Gdzie na dole?
No na wprost ciebie, biała ta.
A.
Nie mieszczę się.
<laughs> No i cudownie idzie.
I tak jej nie ufam.
Czemu?
Nie lubię jej.
No bo nie grałeś w dwójkę.
No i coś chyba nie będę grać.
Tak prywatnie. Ona tam jest bardzo miła. Po czasie, bo po czasie, ale...
Już drugi? Oh my gosh.
Boże, już wiem, skąd kojarzę ten poziom.
Skąd?
Oglądałem go już na YouTubie. Z taką jedną fajną parą.
Jak?
<laughs> Tu. Możesz skakać. Aha.
No coś tak chyba nie.
Coś tak chyba nie bardzo.
Wyżej musisz portal dać.
Okej. Już?
Tak.
Już. Tak, akurat to widziałem, jak nagrywała młoteczka z Purposzem.
No.
Po co żeś tu przelazł?
No bo za szybko upadłem.
Przycisk. Przycisk daje kulę. Teraz tak, kula nie przejdzie, bo i u góry, i na dole masz tą plazmę. Ale masz portal do zrobienia. W sensie miejsce na portal, na ścianie.
No.
Tylko co nam to da? Czy ja stając tu... Aha, dobra. Czyli ja robię portal ciemno-pomarańczowy. Dobra, teraz ty musisz zejść, wrócić tutaj. Gdzieś ty wysłał tą... Nie. Zwłaszcza, że spadło.
Jak to nie?
Portal musisz zrobić tutaj.
A gdzie ty w ogóle mam pójść? A tam.
Tu i z drugiej strony tej ściany. No. Tylko teraz tą kulę trzeba tam jakby z powrotem, więc czekaj, znowu ciemny tutaj u góry, żebyś mógł tam wlecieć. Zostaw kulę i tak się... Tak weźmiesz nową. Dobrze, i teraz ciemny.
Ty będziesz musiał ten portal. No, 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 no.
Nie odlatuj.
Dobra, i coś się zatrzyma tutaj. Dobra, to ja mogę spaść.
Tak. Dokładnie. To ja już czekam przy wyjściu.
I tu. No. Darek, otwórz. Dziękuję.
<laughs> Ojoj.
Że słucham?
No, troszeczkę mnie spowalniasz, no.
Mhm. Żeby ją ktoś nie spowolnił zaraz. Jakby... Dobra, mi się wydaje, że jeszcze ten poziom i już.
Dlaczego? Ej, ale to, że spowalnia, to jedno, ale nie wolno zabierać punktów.
Jakby...
Oj. Coś się tak trochę podziało.
No, to wracając do tego, co powiedziałem, mi się wydaje, że po tym poziomie można kończyć.
Też mi się tak wydaje.
No.
A, stając tutaj się dzieje to, ale co nam to daje?
Zrób mi tutaj portal, tu
Tu i tam.
i tam, tak.
Aha, i muszę...
Żartowałem. Muszę się rozpędzić jakoś.
Na pewno.
Albo nie, dobra. Zrób...
Portal tu i tam. Nie.
Nie. Czekaj.
Dobrze, zrobić tak i... Nie.
No nie.
Dobra. Portal tu i tu. Musisz skoczyć, a ja w międzyczasie muszę zmienić... Dobra, już wiem, już wiem.
Dobra, skaczę.
Nie.
Nieważne. I tak nie rozpędziłem się dobrze.
Dobra, bo to ma być tak.
No.
Lecisz do góry.
I believe I can fly, no.
Tak. Ja sobie mogę stanąć tutaj na tej platformie. Teraz ciemno ten, bo lecisz tu. I teraz ten. Tam. A nie, nie zdążyłem zmienić. Czekaj, plan jest dobry. Teraz muszę tylko wykonanie poprawić.
Czekaj, to może ja spróbuję. Zrobię najpierw, że tam.
Leć, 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 leć.
No, dobra, dobra. Widzicie, człowiek próbuje być przydatny, a nie pozwalają. No.
No chyba, że chcesz sobie postawić portal tu i pod siebie.
Tylko najpierw tam.
No i widzisz, to jest bardziej lepszy pomysł. Że słucham?
Chciałem być samowystarczalny, ale... Tylko teraz pytanie... Aha, bo teraz musiałbyś spaść z tą kostką. Dobra, więc ciemny tu. No. A ty gdzie?
Dobra. No zawiesiłem się tam troszkę. Tak na chwilkę.
To się nie wieszaj, nieładnie.
Coś tak za szybko idzie. Za szybko.
Wiesz, stajemy się coraz lepsi w tę grę.
Wierzysz w cuda.
No.
No.
<laughs>
Dobra.
Dobrze, ale ja myślę, że to jest dobry pomysł, żeby w tym miejscu skończyć odcinek.
Tak. Właśnie. Będzie latanie, teleportowanie, nie, to będzie też latanie, kostki
Pływanie.
magiczne, pływanie, coś co ja lubię. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie, proszę mi nie przerywaj. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Był ze mną dzisiaj Lunch.
Też mam taką nadzieję. Byłem.
Pamiętajcie, żeby uważać na siebie, nie skakać z parapetów.
Tak, pijcie dużo wody.
Pijcie dużo wody, jedźcie, uważajcie na siebie. Pamiętajcie, że zdrowie psychiczne też jest ważne. Do następnego. Bye!
Bajo!